Zgromadziliśmy się, by wyrazić wdzięczność i szacunek dla Was, którzy narażając zdrowie i życie, każdego dnia chronicie i ratujecie innych. Służba strażaka jest zdecydowanie czymś więcej niż obowiązkiem. To przede wszystkim powołanie, którego oprócz odwagi i determinacji wymaga także empatii i bezinteresownej troski o innych. W chwilach największego zagrożenia potraficie zachować zimną krew i podejmować decyzje, od których zależy ludzkie życie. Każdego dnia, bez względu na porę i okoliczności, jesteście tam, gdzie was najbardziej potrzebują. Proszę was o kontynuowanie misji z niewygasającym zapałem i poświęceniem. Wasze działania stanowią inspirację i pokazują, że nawet w najtrudniejszych chwilach ludzkość i dobroć mogą zwyciężyć. Bo prawdziwy bohater to nie ten, który zawsze wygrywa, ale ten, który nigdy się nie poddaje.
Drodzy strażacy, z okazji Dnia Strażaka chciałbym złożyć Państwu życzenia. Po pierwsze, bezpiecznej służby. Po drugie, satysfakcji z wykonywanej służby, a po trzecie, zrozumienia wśród najbliższych tego, że Państwa służba jest często wymagająca, ale niezbędna dla bezpieczeństwa Rzeczpospolitej i jej obywateli.
Pragnę się w tym miejscu zwrócić również do druhen i druhów strażaków ochotników. Cieszę się i podkreślam, dziękuję panie prezesie i komendancie, że te dzisiejsze uroczystości są organizowane wspólnie. Pragnę podkreślić, że druhowie działają głównie poza dużymi miastami, poza dużymi ośrodkami na terenach wiejskich i ta pomoc jest dla nas najważniejsza. Dziękuję bardzo za to. W województwie śląskim działa dziewięćset czterdzieści cztery jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej, z czego połowa jest w krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym. Jest to duże wyzwanie. Również dziękuję, że druhowie strażacy się angażują i uczestniczą w tym systemie.